Jaką Dorota jest osobą tak na co dzień?
<laughs> Na dzień dzisiejszy? Dla mnie jest potworem. To, co robi z ludźmi i w ogóle. Nie ma szacunku do ludzi. Ma tylko szacunek, pokazuje go, wiesz, jak są media. A tak to nie ma. Nawet do własnej matki nie ma szacunku, jak musiała sprzedać apartament, miała tam problemy wtedy finansowe, to wróciła do tej kamienicy po babci, no to nawet własna mama przyjeżdżała jej sprzątać za dwieście złotych, czy tam, wiesz, parę groszy. Także to yy, druga sprawa, yy, mnie też, yy, mnie też, yy, ze mną też poleciała grubo w kulki. Yy, poleciałyśmy razem, nagrywałyśmy teledysk Bad Girls w Serbii. Po czym był to prezent na mojej urodziny, bo wylatywaliśmy akurat dwudziestego dziewiątego października i poleciałyśmy do Serbii, ale no wyszło tak, że ja musiałam dołożyć się do tego teledysku, więc nie pamiętam, czy to było między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy, ale był bardzo kosztowny ten teledysk, więc miałam występować w trzech scenkach, a tak naprawdę jestem w jakiejś jednej scence, gdzie się obkręcam jak taki pingwinek, wiesz, o co chodzi. No i za to jestem w... No i to na maksa, zresztą wcześniej tak samo. I też tu taki spór był, bo miała być końcówka jeszcze, jak mówię, wiesz, na końcu Doda jest the end i w ogóle, wiesz, w tym całym teledysku, nie? Ona w ogóle była o wszystko zazdrosna, tam o to, o to, że fryzjer mówi, o, nasza królowa dwa, że mam niebieskie doczepione warkoczyki, ja miałam być tak, później ona chciała te warkoczyki, zresztą jak widać w teledysku Bad Girls. Także no, tylko gdzieś coś zobaczyła, wiesz, już tam latała. W ogóle pierwszy dzień, ja, ja jako jedyna ogarnięta wzięłam samochód z recepcji, pojechałam, wymieniałam pieniądze, kupiłam wino, szampany i w ogóle, no bo miałam urodziny. Jeszcze Izie, którą serdecznie pozdrawiam, naszą makijażystkę, tam papierosy i w ogóle wszystko ogarnęłam. No i ona już, moim zdaniem, nie wiem, jak ona to zrobiła, ale w jakiś sposób to zrobiła, że ona to przemyciła. Albo ktoś po prostu z tej ekipy, czy, bo z nami nie było menadżera Rafała.